To który jest stary, który jest nowy?
Ten jest stary, a ten jest nowy.
I który jest lepszy?
Lepszy jest niebieski.
Niebieski. A dlaczego jest niebieski lepszy?
No bo jest ładny, wyczyszczony.
Siemano, mamy rano, witam was w kolejnym odcineczku. Zobaczcie, co tu się dzieje. Czym ja będę teraz jeździł? Dawno nie było takiej akcji, żebym ja jeździł czerwonym traktorem i z tyłu idziemy, przechodzimy właśnie do sedna odcinka, czyli co to się stanęło? U Szoka rozrzutnik obornika. Tak, mamy dziś około prawie 1000 ton gnoju do rozwiezienia i tutaj mamy do przetestowania rozrzutnik obornika polskiego producenta, którym jest Euromilk. Model rozrzutnika to jest Buffalo, jak sama nazwa wskazuje, model RX 1800 HD. Resztę, takie większe, mniejsze szczegóły opowiem na polu albo na koniec odcinka. Ładowność dziś około 15-14 ton. Producent tutaj pokazuje na tablicy znamionowej. Lecimy, będziemy wywozić obornik dzisiaj indyczy, czyli do usłyszenia. Startujemy 22 km od domu na najdalej oddalony obręb, bo tam wymieniamy słomę po prostu z pobliskim drobiarzem za obornik. Do usłyszenia, wsiadamy i lecimy. Ładnie maszyna się prezentuje. Zestaw robi, jak dla mnie, piorunujące wrażenie. O, w ten sposób. Pięknie to wygląda. A więc jesteśmy już tutaj na kurnikach. Pierwszy rozrzutnik załadowałem. Zobaczcie, widać w lustereczku, jedziemy i będziemy uczyć się, jak tutaj ogólnie wszystko. Wczoraj mi pan, który przywiózł maszynę, kierowca, wytłumaczył. Już wszystko wiem, jak się otwiera. Jest nawet automat zaprogramowany, że otwiera najpierw klapy, gilotynę.
I teraz tak, nie wiem jak z posuwem taśmy, będę musiał wytestować, żeby rozrzutnik starczył mi gdzieś około w jedną stronę. No zobaczymy, jak to mniej więcej wyjdzie. Chciałbym takie dać na działkę brata, bo w tamtym roku nie było dawane obornika. Gdzieś plus minus tak 15-20 ton tego słomiastego indyczego obornika. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Mniej więcej ustawimy tak, żeby było to dobrze. No i co, widzimy się gdzieś później, tak więc do usłyszenia. Siemanko, piąty rozrzutnik wywieziony, teraz jedziemy z szóstym i teraz wam pokażę, jak fajnie tutaj działa całe zarządzanie. Omówienie maszyny, obejście w koło będzie w innym odcinku, taka prezentacja z mojej strony. I teraz tak, tak oto leży mniej więcej. Wydaje mi się, że jest ok, więcej nie potrzeba. No zobaczymy jeszcze, jak to dalej pójdzie. Tam na pryzmie jest tego obornika, a jest. No i teraz tak, mamy tutaj cały sterownik. To jest chyba opcja, jeżeli chodzi o ten rozrzutnik, bo przeważnie większość ma po prostu na taśmę osobno, na złącze hydrauliczne, klapę osobno i drzwi osobno. I teraz tak, dajemy zasilanie. No i co, wchodzimy sobie, tak o, i tutaj mamy całe menu, zobaczcie. Tu możemy otworzyć sami sobie wrota, lewe jak i prawe, i tak samo zamknąć, i tak samo gilotynę możemy sobie pojedynczo otworzyć, zamknąć. Ale tutaj ten sterownik posiada taki automat, że tu o, widzicie, otwieramy, klikamy raz i wszystko samo się otwiera. Otwierają się najpierw drzwi lewe i prawe. Widzicie? Wszystko się otwiera. I teraz gilotyna idzie do góry, tak zwana klapa, jak to woli. Obserwujemy w lusterku, czy idzie do góry. Idzie do góry. Tutaj fajnie pokazuje nam, jest skala 60% i oraz wysokość podnoszenia mamy już prawie 1,5 metra. Łączna wysokość to jest 1,80 m. Na automacie nie dobija. Przechodzę, może to jest próg po prostu błędu pokazywania, i wchodzimy w samą gilotynę i dobijamy do góry. O, już jest do góry, po prostu gdzieś może komputer nie sczytuje na czujnikach, ale wszystko jest ok. No i co? Skoro mamy klapy otwarte, wszystko pootwierane, jeszcze wam pójdę, pokażę, jak on wygląda.
O, tak on się prezentuje tutaj, drodzy widzowie. Cyk. Nie ładujemy za dużo, żeby nic nie wypchać. No, obornik jest obfity w sznurki. Ściana powoduje to, że mamy łatwe uruchomienie tylniego adaptera. No i dobra, ja idę, wszystko załączam. Te omówienia będą po prostu w kolejnym odcinku. Będę chodził wokół maszyny i opowiadał mniej więcej, jak ona, zobrazuję wam. Skoro targów nie ma, jest możliwość w moim gospodarstwie przetestowania takiej maszyny, to ja nie widzę problemu, żeby zrobić taki fajny materiał dla was. Każdy skorzysta, firma skorzysta, która udziela mi rozrzutnik na testy, wy skorzystacie. Naprawdę rozrzutnik, jeżeli chodzi o polski produkt, to 100% kurczę jakości, naprawdę robi piorunujące wrażenie jak na mnie. Nie myślałem, że to będzie aż tak dobrze wykonane. No i dobra, załączamy wałek. Cyk. Wałek załączony. Załączyło się sprzęgło, bo wałek jest wraz ze sprzęgłem. Nie wiedziałem, o co chodzi, gdzieś po prostu z klapy musiało chyba trochę zlecieć. No i co? Dajemy obroty na 1000 wałek. Nie jeździmy na ekonomicznych. 1000 obrotów, tak 980. Nie jeżdżę na ekonomicznym, dlaczego? Ponieważ, jak to się mówi, są za niskie obroty silnika i powiem wam, że CVX ma co robić, jeżeli chodzi o ten rozrzutnik. Jeżeli mamy na ekonomicznym, a na normalnym jest wszystko ok. Obroty taśmy, posuw na 50% i wbijam na automat 6,4 na godzinę. No i sypiemy tego kurzaka, indyczaka. Trzeba poczekać, bo jeszcze nie załapało na taśmie. Dobra, lecimy. Fajny rozrzutniczek, wam powiem, fajną robotę robi, rozrzuca po prostu prima sort, jeżeli chodzi o masę. Tutaj fajnie widać, jak rozrzuca. No i dobra, widzimy się później. Tutaj na tym całym sterowniku pokazuje nam te kropeczki, że taśma działa i oraz załączanie taśmy to jest po prostu kliknięcie i podświetla się na zielono. I dodatkowo te właśnie kropeczki są. Tak samo jest, to później pokażę w kolejnej części odcinka, jak będzie końcówka obornika. Jest fajna też opcja, Czyli turbotaśma, żeby nie czekać aż wyleci, żeby można było klapę zamknąć. Nie wiem, czy każdy to rozrzutnik ma. Jeżeli chodzi o rozrzutniki, to ja jestem bardzo świeży. No i powoli dajemy do przodu. Tu po prawej stronie moja działeczka była i zobaczcie, jest odcięte, jak był obornik dany, ściernia jest złota, a tu gdzie obornika nie było, ściernia jest po prostu blada. Do usłyszenia. Zapomniałem wam pokazać tego przycisku turbo. Znajduje się on tutaj, jak taśma jest włączona, trzymamy tutaj i taśma chodzi na 90% bez kręcenia pokrętłem. No i teraz wałek mamy wyłączony, hydraulika wciąż działa. Przechodzimy do automatu, klik i wciskamy ten oto tutaj ikonkę, czyli zamykanie. Klikamy raz i on sam się składa. Schodzi nam klapa, będzie to widać tutaj o w tym przedsionku takim, który jest zrobiony z blachy, aby operator miał wgląd. I tutaj zaraz nam też pokażę. Mam to tak z tyłu zamontowane, bo tutaj średnio mi to pasuje. No i teraz tak. No i kabel trochę jest krótki, bo tutaj mógłbym sobie to równie dobrze dać. Wrota zamknęły się. O, zamykają się ostatnie wrota, prawe wrota. I tutaj pokazuję wrota. Widzicie? Zaraz będzie 0, czy tam z progiem błędu, akurat 3%. Lewe drzwi, prawe drzwi, mamy wgląd. Nawet nie trzeba się obracać, ale obracanie to jest podstawa, wam powiem, bo komputery komputerami, ale sprawdzić po prostu nam nie zaszkodzi. Lecimy się ładować, no i oto tak to wygląda. Mamy gdzieś około, jak wspominałem, kilometr 20 do gdzieś, no dobry kilometr do kurników. Inna pryzma jest na polu i koło domu też jest na polu. Zobaczymy, ile uda się wywieźć tym rozrzutnikiem i zaraz pokażę wam, jaki brat rozrzutnik przyciągnął od znajomego. Chyba właśnie jedzie? Nie, tam jakiś samochód jedzie. Dobra, widzimy się po prostu później, drogie mordeczki.
Jedź po pizdę, będziemy ręcznie ładować.
No, brat ładuje. Tutaj mamy John Deere'a 6630, który miał współpracować z Buffalo, ale niestety zaczep w John Deere jest tak skonstruowany, że się nie dało zaczepić wałka ze sprzęgłem. Później wam pójdę, pokażę. I tutaj w Buffalo jest przystosowany zaczep na Piton Fix. Chyba tak to się nazywa, bo to nie jest zaczep kulowy. To jest Piton Fix, zobaczcie, idealnie pasuje. Case to miał w standardzie, nie trzeba było nic dopłacać. I tu jest taki duży wałek ze sprzęgłem. No i ta obudowa w John Deere haczyła o tą śrubę od blachy zabezpieczającej. Mimo że chciałem blachę zdjąć, to po prostu i tak dalej haczyło, bo tam jest szpilka.
O, ładuję sobie, na dwa robota pójdzie. Ciekawa maszyna te Buffalo wam powiem, jeżeli chodzi o produkt polski, ale to w odcinku z omówienia będzie w prezentacji. Naprawdę, jak dla mnie maszynka pierwszorzędna. I te spawy idealne. I tu Timken pierwszorzędnie. No i brat pojechał John Deere'em. Też spory ten rozrzutnik, też trochę na niego wchodzi. Nieco mniej niż na Buffalo. Ale tutaj teraz sobie pozgarniam trochę, kamerę na głowę wezmę i wam po prostu zademonstruję, jak tutaj w ładowareczce jest. To jest manitu starego typu jeszcze na wajchy. Góra, dół, boki. To jest wysuw, a to jest zamykanie krokodyla, czyli hydraulika. Już manitka trochę ma najechane, bo skrzynia już słabo ciągnie. Ciągnie ogólnie, ale takie słabe pobudzenie ma. Tutaj zbierzemy to sobie. Coś się nie chce. No z krokodyla się wysypuje. Zrobimy inaczej, po prostu wepchamy to na płytę. Cyk. Wszystko z biegiem czasu się zużywa i wymaga po prostu remontu. Tak, ta ładowareczka już też coś ją boli, albo pompa. Nie wiem, jak ona to jest, na hydrostacie czy jak. Dokładnie wam nie powiem. Klik. No i co? I lecimy i wpychamy to. Dobra. No i dobra, tu tak sobie gdzieś wyjdziemy, gdzie nie ma błota. Podjedziemy sobie case'em, gdzie nie ma obornika, żeby nie brudzić sobie w kabinie. Ten obornik ogólnie nie jest jakoś wcale rewelacyjnie mokry, ponieważ to jest od indyków więcej słomy, ale powiem wam, że mimo słomy w tym oborniku, tych bakterii i tak jest w tej słomie oraz azotu, mimo że on jest suchy i słomiasty. Mieliśmy przykład, życie jest po prostu po tym oborniku, mimo zastosowania nawet małej ilości, jest różnica i tyle ile mamy, to będziemy stosowali tego po prostu.
Dobra, stajemy sobie. Będzie ok? Będzie ok. Nie gaszę traktora, bo zanim załaduje się tak nagrzewa. Po prostu jak jedna wielka puszka. Łyk. I lecimy ładować. Telefon do kieszeni. Zawsze noszę telefon ze sobą. Jak tu przejść? Nie ma tragedii. W bydlęcym oborniku albo w świńskim. W zupce takiej to byłby problem. Trzeba by przebierać buty do traktora, żeby sobie nie zasyfić go po prostu. Cyk. No i dobra. Tam wrzucę jedną łyżkę. Tu na dnie jest zbity dość. Ściskamy, żeby jak najwięcej naładować na Buffalo. No i to tu jakoś zakręcamy sobie, mam nadzieję, że wyjdzie. Na raz. Da się? Da się. No i gitara. Prędzej czy później tak przywieziemy swoją Manitou, ponieważ ona jest duża i nią ładowanie dużo szybciej będzie szło. Tutaj mamy trochę przekichane, ponieważ jest pod słońce. Trochę szybę przeczyściłem, ale górna szyba co chwilę się zasypuje tym suchym pomiotem. Pomiotem, no nie wiem jak to nazwać w ogóle. Po prostu jak dla mnie to jest obornik. Czyli coś cennego na pola. Pierwsze te delikatnie. Chociaż nie ma co się bać, ponieważ rozrzutnik jest solidnie wykonany. Nie jest to żadna plastelina, blacha. Jaka tu jest, chyba to jest szóstka blacha. Czyli wszystko elegancko. A i dobra. Widzimy się po prostu gdzieś później w kabinie, może na zewnątrz. Ściskamy. Cyk. No i tutaj takiego mokrego, już w miarę przerobionego z tamtego roku. Gdzieś mamy około 800 do tony. Czuję po ładowarce. A Szoko, czemu tak zrobiłeś? O, uda się na raz też. Żeby taki cały był przerobiony, to byłoby w ogóle fantastycznie. Dobra. Otwieramy widełki. Wysuwamy.
I wrzucamy. Trochę podjedziemy jeszcze. A i dobra, widzimy się później, drogie mordeczki. Rozrzutnik załadowany i wyruszamy z kolejną sztuką. Już straciłem rachubę, nie wiem, szósty albo siódmy. <clears throat> Fajnie robota idzie. Nowa maszyna to nowa maszyna. Wszystko działa, nie ma, że coś idzie nie tak. Jak na razie test. Jeżeli chodzi o maszynę, którą teraz testuję, z wszystkich testów, które robiłem na internecie i ogólnie robiłem filmy z tego, to to jest chyba najbardziej maszyna, która mnie ciekawi i fascynuje pod względem technicznym oraz wizualnym. Powiem wam, no udał się im ten rozrzutnik naprawdę, no powiem wam, prima sort. No i dobra, lecimy na pole. Myślałem z początku, że będzie to taki moloch, że Case nie da rady i John Deere, ale radzi sobie świetnie i śmiało mogę powiedzieć, że jak ktoś ma w miarę mocny zaczep w mniejszym traktorze, to też śmiało sobie poradzi, tylko trzeba pamiętać, warunki muszą być optymalne, nie może być za mokro, bo jeżeli będzie mokro, no to wiemy, z czym to się wiąże. Będziemy cały czas się wyciągać, zakopywać. Podejrzewam, że jakby teraz było mokro, w chwili obecnej, to Case miejscami na pełnym, jak gdzieś takiego mokrego by się wzięło, to też by skutkowało to, że mógłby siadać. Chociaż duże opony ma z tyłu 710 na 70 38R, więc myślę też, że nie powinno być najmniejszego problemu, największego. Powiem wam tak, maszyna. Przyjechał do mnie Bartuś z żoną, tak? Bartuś jeździ z tatą.
Tak.
I powiedz, co mówiłeś przed chwilą? Że który jest stary, który jest nowy?
Ten jest stary, a ten jest nowy.
I który jest lepszy?
Lepszy jest niebieski.
Niebieski, a dlaczego jest niebieski lepszy?
No bo jest ładny, wyczyszczony.
Jaki?
Wyczyszczony jest ładny.
Wyczyszczony i ładny, <laughs> no.
I się podoba.
Podoba się, a jak co w nim się otwiera?
Klapa.
Klapa z tyłu czy z przodu?
Z tyłu.
I co tam się pokazało, jak klapa się otworzyła?
Obornik.
Obornik? O kurczę, a tam wujek co robi?
Ładuje obornik.
Ładuje obornik. I co jeszcze powiesz?
Tak.
A powiedz wszystkim, tata odpowiada Bartkowi na pytania?
Tak.
Odpowiada, nie?
Tak.
No. Piąteczka.
A ładowarka to krokodyl.
No, krokodyla, no nie?
No. Ten pan ma.
Witam w kolejnej części vloga. Słońce już można powiedzieć, że zachodzi. Wozimy kolejne sztuki. Zobaczcie. <clears throat> Jedna płyta praktycznie wywieziona. Tam jeszcze będzie gdzieś około z półtora rozrzutnika. Druga płyta to jeszcze będzie z 10 rozrzutników. Tam cała hałda jedna oraz druga. I na polu jedna hałda gdzieś 300 ton i koło domu hałda gdzieś 300-400 ton obornika. No i właśnie dużo osób na społeczności pisało, po co wam to? A byczek właśnie jest po to, że nigdy nie wiadomo, skoro jest okazja skorzystać z wytestowania maszyny i wyrażeniu rzetelnej opinii z mojej strony. Ja wam powiem tak, jeżeli miałbym kupować rozrzutnik nowy, to kupiłbym ten. Kupiłbym ten, chyba że ewentualnie model wyższy, ale nie wiem, czy model wyższy traktor takiej kategorii dałby sobie radę. No z tym powiem wam teraz nie ma co robić. No wiadomo, jakby byłoby mokro, mogłoby być różnie. No i wiadomo, jeszcze obornik jakby był bydlęcy, mamy koło domu, nie wiem, czy dojedziemy do niego. No to też tonaż jest inny i ta praca będzie inna, jak i na wałkach, jak i w uciągu. Ładujemy kolejną furkę i wam powiem tak, nowe to nowe, praca idzie do przodu, pracuje się prima sort, jednym słowem. Koszt takiego rozrzutnika to nie wiem dokładnie ile oscyluje, ale gdzieś w granicy na pewno 160 wzwyż, zależy od wyposażenia, bo tutaj mamy wyposażenie, tak jak tutaj mamy całe serce, cały mózg rozrzutnika, on tutaj steruje, elektrozawory, wszystko sterowane jest poprzez przyciski, ale można też sobie kupić biedniejszą wersję, która też robotę nam zrobi, czyli wszystko sterowane poprzez sekcje hydrauliczne i będzie tańsze, na pewno plus minus o około 15-20 tysięcy. Wsiadamy i jutro ładujemy swoją ładowarką, robota będzie szła jeszcze szybciej. Tak oto się prezentuje wszystko. No, tak więc czekajcie na kolejne odcinki. Zobaczymy, może coś nagramy wieczorem, pokażę wam, jak halogeny świecą, chyba że nie będziemy wieczorem rozrzucać. Zobaczymy też, kurczę, po tych żniwach jesteśmy wymęczeni. To, że maszyna jest, to nie znaczy, że trzeba ją wyjechać, dojechać, bo dostaliśmy na testy. To jest test, żeby Sprawdzić dla siebie na przyszłość oraz przy okazji mogę pokazać wam. Wszyscy skorzystają z tego, jedni będą pisać, że wiecie co, inni będą zadowoleni, uradowani, że coś innego na kanale i oraz, że właśnie pojawił się rozrzutnik, bo na pewno część oglądających stoi przed wyborem zakupu rozrzutnika i zastanawia się może akurat nad takim modelem. A na zakończenie, zobaczcie, przyjechał brat Tomek Pumą z kolejną maszyną testową, jaką jest talerzówka Agroma 6-metrowa, prototyp. Nazwa tej talerzówki to Troll, Troll 60. Robotę robi i oto takim akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Coś tam pogadałem. Widzimy się jutro jeszcze, nie wiem, z dwa rozrzutniki wywiozę i będziemy kończyć. Godzina jest dokładnie, już wam powiem, 20:35. No tak do 10 myślę, że sprzęt zostawiamy u znajomego. Tata po nas przyjedzie i widzimy się jutro rano. Do usłyszenia, na razie, cześć drogie mordeczki. Zostawcie łapkę w górę, bo jak nie, to Buffalo was na rogi weźmie. Na razie.